Wprowadzenie do kinematyki ruchu jednostajnego. Przedstawię teraz zależności, wzory, które są potrzebne, żeby rozwiązać czterdzieści typowych zadań z kinematyki ruchu jednostajnego, które znajdują się na playliście numer jeden. Pierwsza i ostatnia zależność. Jedyny wzór, którym tutaj będziemy się posługiwali, to jest wzór na drogę. Tak mówią uczniowie. Fizycy mówią elegancko, że jest to równanie drogi. Okazuje się, że jest to równanie drogi nie tylko w ruchu jednostajnym. W ruchu jednostajnym V jest konstant, stałe, ale jeśli się zmienia, jeśli wiemy, jak się zmienia, to z tego wzoru znajdujemy drogę w każdym innym ruchu. Ta zależność to prawo, a prawo mówi, która z wielkości zależy od której i w jaki sposób. Droga zależy wprost proporcjonalnie od czasu w ruchu jednostajnym. Ponieważ jest to prawo, więc biorę je w ramki. I teraz zapamiętaj sobie, nie ucz się na pamięć innych wzorów. O, teraz wzór na prędkość, jaki to jest wzór na czas. Nic z tych rzeczy, ten jeden wzór ciebie powinien obowiązywać. Jeśli umiesz wykonywać podstawowe przekształcenia takiego prostego wzoru, to szybko wyznaczysz z niego, że V równa się S przez T. I na moje pytanie, co to jest prędkość, odpowiesz, że prędkość jest to stosunek przebytej drogi do czasu, w którym ona została przebyta. W oparciu o ten wzór zdefiniujesz jednostkę prędkości. Prędkość jest równa jeden metr na sekundę, gdy jeden metr jest przebywany w ciągu jednej sekundy. A wymiarem prędkości jest metr na sekundę. Widzisz różnicę między jednostką a wymiarem? Nie można tych dwóch wielkości utożsamiać ze sobą. Te dwa wzory to są definicje. Definicja prędkości i definicja jednostki prędkości. Wśród tych czterdziestu zadań, które rozwiążemy, typowych zadań z kinematyki, są takie, w których dwa ciała poruszają się wzdłuż prostej i ich prędkości są albo zgodne, albo przeciwne. I zadanie, jeśli ono dotyczy na przykład dwóch samochodów na, auto, na autostradzie, można rozwiązywać w ten sposób, pisząc wzór na drogę przebytą przez jeden samochód względem ziemi, przez drugi samochód względem ziemi, a potem szukać wspólnych punktów. Ale okazuje się, że można, ponieważ można obrać dowolny układ odniesienia, to jeśli będziemy analizowali ruch jednego samochodu względem drugiego, sytuacja staje się prostsza. Unikamy niepotrzebnych przekształceń wtedy. I tak, Prędkość względna ciał, gdy ich prędkości są zgodne. Chodzi o ich prędkości własne, jakie mają względem Ziemi. Prędkość ich względna. Jak ona by wyglądała? Otóż wyobraźmy sobie linię startu, startują dwa samochody. Jeden wystartował z prędkością sto kilometrów na godzinę, drugi z prędkością osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Względem Ziemi po godzinie jeden przebył sto kilometrów, drugi osiemdziesiąt. A jaką drogę przebył jeden względem drugiego? No przecież one się znalazły w odległości od siebie dwadzieścia kilometrów każdy, czy w jedną stronę patrząc, czy w drugą. Zatem prędkość jednego z nich względem drugiego, to się stało w ciągu jednej godziny, będzie równa dwadzieścia kilometrów na godzinę, czyli będzie równa różnicy prędkości jednego i drugiego. Zapisujemy to, że prędkość względna dwóch ciał, gdy ich prędkości są zgodne, jest równa różnicy ich prędkości własnych. A prędkość względna tych ciał, gdy ich prędkości są przeciwne, a więc samochody wyjechały z odległych miast naprzeciwko siebie i po godzinie jeden przebył sto, a drugi osiemdziesiąt kilometrów. Względem siebie one się zbliżyły o sto osiemdziesiąt kilometrów, czyli prędkość względna jednego względem drugiego jest równa sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Zatem piszemy, że wartość prędkości względnej w tym przypadku jest równa sumie wartości prędkości własnych tychże ciał. I pamiętając o tym, co w tej chwili widzimy na ekranie, do tego dochodzą dwa wykresy. Pierwszy wykres to wykres zależności prędkości od czasu. W ruchu jednostajnym wykresem jest linia prosta równoległa do osi czasu. V równa się konstans. I ciekawą rzeczą jest to pole pod wykresem. To jest prostokąt. Pole prostokąta to A razy B, V razy T. Jest to droga. Mówimy, że na wykresie zależności prędkości od czasu pole pod wykresem liczbowo jest równe przebytej drodze. Dlaczego liczbowo? Bo drogę wyrażamy w metrach, a pole wyrażamy w metrach kwadratowych. No i jeszcze jeden wykres zależności drogi od czasu. Linia nachylona pod pewnym kątem do osi czasu. Kąt nachylenia będzie większy, gdy prędkość będzie większa. I to, co widzisz w tej chwili na ekranie, w zupełności wystarcza, by rozwiązać wszystkie problemy związane z ruchem jednostajnym.